Witam w dzisiejszym odcinku. Chciałem pokazać, jak zrobiłem praktycznie kopię jeden w jeden biegów, tak jak ma Travi Garage. Robione wszystko było z filmików. Zapraszam do oglądania. Jedyne, co tutaj zmieniłem, to dodałem łożyska liniowe i to wszystko. Wszystko jest tak samo. Tutaj są dane łożyska liniowe. Są one z uszczelniaczami. Tutaj, jak wiadomo, będę musiał zrobić jakąś zabudowę. Obudować to. Będzie też przykręcane. Wszystko będzie demontowalne. Łożyska są tutaj w tych obudowach wymienialne. Tak samo. To jest też odkręcalne. Z dołu można normalnie odkręcić sobie. Tutaj wiadomo, jeszcze będzie to przerobione z gwintu M6 na M8. Tu tak samo będą zmienione na M8. No i tu jest pozycjonowanie. Ja to rozwiązałem w ten sposób. To jest taki na razie prototyp. To będzie jeszcze wtedy, jak już to wypali, wjadę ciągnikiem, potestuję, to wtedy będzie to zrobione na dwie sprężyny. Z przodu będzie sprężyna i z tyłu. Tak jest tutaj to zrobione. Tak, w ten sposób to jest wykonane. Tu tak samo wszystko. Tu jest na łożyskach poosadzane. W tym miejscu, co tutaj jest, tak. Tutaj też mam łożyska. To wszystko jest na łożyskach poosadzane. I tak, co tu chciałbym jeszcze zrobić? Tu jeszcze bym chciał zrobić coś takiego, bym chciał zamontować tutaj. Żeby każda pozycja była pewna, że wchodzi wtedy bieg. To za chwilę to zademonstruję na kartce papieru, jak to bym chciał tutaj rozwiązać. Tylko nie wiem, czy to jeszcze wypali. No tu są takie prowizoryczne na razie dźwigienki, to wszystko będzie zrobione z rurek. Na końcach będą spawane gwinty w rurkach. Tu też tak samo, to jeszcze wszystko jest do obrobienia, do szlifowania. Tu też to będzie ucięte. Tu jak widać kombinowałem, musiałem przewiercać, poprzenosić, żeby było inne przełożenie. Tutaj tak to wygląda. No jak wiadomo, też wszystko jest do obróbki, żeby to jakoś w miarę wyglądało. Lewarek jest od Fiata Ducato. Identycznie jak u Travi Garage. Był przerabiany.
Tak on wygląda. Zaraz dodam tutaj zdjęcie, jak wygląda oryginalny lewarek. Tak to wygląda, mam nawet taki sam lewarek jak u Travi Garage. Bez żadnych kombinacji. Dobra, co tu dalej? Tu jeszcze muszę zrobić obudowę do tego łożyska, żeby osadzić to łożysko, bo to jest na razie tylko skręcone tak o na sztukę, żeby zobaczyć, jak to będzie działać. No i co, no to działa, nie? Ładnie, pięknie biegi wchodzą. Ja może tam wejdę na górę. Dobra. To pokażę, jak to działa. No to tak, tu mam tak. Jedynka. Biegi są jak w oryginale. Wsteczny. Tu mam dwójeczkę, trójeczka, czwórka i piątka. Wszystko ładnie wchodzi. Tu jak widać troszeczkę jest przysłaba sprężyna i trzeba pomóc. Właśnie ta do ustalania pozycji. Dlatego chcę założyć dwie sprężynki. Właśnie do tego. To mi tu ustala cały czas pozycję. Pomiędzy dwójką a trójką cały czas ustawia się wybierak. W drugą stronę ma lżej. A w tą już tak średnio wraca. Trzeba pomóc. Będą dwie sprężynki, to będzie git. Druga sprawa, co? No muszę odwrócić ten cały ten lewarek tutaj. Próbowałem, obkręcałem, nie wiem, jak to się ściąga. Może ktoś wie, podpowie w komentarzu, jak to obrócić. Nie chciałem tego połamać. Jakby na razie to było tutaj do fazy testowej. A więc tak to wygląda. Kolejna rzecz, te dźwigienki, wszystko od wałka, biegów polowych. To też bym chciał właśnie zrobić. Tutaj w pobliżu. Tu będzie zaraz koło biegów. Tu mam tak, rozdzielacz zewnętrzny mam do hydrauliki, do podnośnika. Jakoś tak w tym miejscu będzie zamontowany. Żeby zaraz koło biegów był podnośnik. Jak najbliżej.
No i zaraz za rozdzielaczem będzie zamontowane dźwigienki właśnie od wałka i od biegów polowych. Tak samo blokada mostu. Blokadę mostu też bym chciał zrobić tam u góry. Na dźwigienkę, jakąś dźwigienkę czy coś w tym stylu. Jeszcze to się zobaczy, jak to będzie zrobione. Tu tak samo, tego nie będzie tych skrzynek. Tu będzie taki zbiornik paliwa duży. Zamontowany plastikowy zbiornik będzie. I będę musiał jeszcze zrobić sobie załączanie mostu przedniego napędu. Tak samo jakąś dźwigienkę też puszczę. Tam na drugą stronę, wszystko będzie z jednej strony. Ręczny robi wyjazd. Będzie ręczny zrobiony hydrauliczny. Tak to wygląda. Tutaj mam silnik. Sprężarka jest złożona. Tak to wygląda. Tu na razie wału jeszcze nie wkładałem nic. Na razie mi się z tym nie śpieszy. Na spokojnie. No i co tu jeszcze bym mógł dopowiedzieć? Gaz tak samo, tu trzeba będzie wszystko poprzerabiać. Jak widać. Tu będzie na tej wysokości będzie podłoga. Będę zakładał kabinę do tego ciągnika. Tego tu nic nie będzie widać, tu wszystko będzie zabudowane. Żadnej dźwigienki, żadnych takich rzeczy tu nie będzie nic widać. Wszystko będzie zamaskowane. Biegi wchodzą. Jak widać, wszystko ładnie przez... Gładko, ładnie wszystko wchodzi. Tak to wygląda. Tu na razie są takie pręty tam podspawane. Delikatnie hefnięte. Żeby tylko to zobaczyć, czy to będzie działać. Wiadomo, to jest prototyp taki na szybko. Teraz trzeba będzie podorabiać, powymierzać rurki, podorabiać gwinty i lecimy z tym tematem. Tak. No i tak tutaj to No i cały czas wraca, nie? Na pozycję wtedy. Przez to. Mówię, tu będzie jeszcze druga sprężynka, to wtedy będzie szybciej wracać. Bo jedna sprężynka to jest jednak za mało. To się wszystko dopracuje i tak myślę, że to będzie git. Tu tak samo mam to poprzyłapywane, tylko od góry, ale będę chciał to zrobić przykręcane, żeby tu było wszystko rozbieralne, każdy element. Łożyska tak samo, żeby można było łatwo wymienić. Tu po prostu dam płaskownik, dospawam, powiercę otwory, poprzykręcam i wszystko będzie rozbieralne. Chcę to po prostu zrobić, żeby każdy element był jak najprościej do wymienienia, żeby było. Tak to wygląda. Co to jeszcze chciałem powiedzieć? Wałek jest hartowany, polerowany jest. Żeby naprawdę, żeby to przewiercić, to już, o Jezu, to już jest naprawdę twardy materiał. Zapunktować to też jest naprawdę wyzwanie. Dobra. To chyba będzie na tyle w tym odcinku. Dobra. Jeszcze co? Nie na tyle, bo jeszcze miałem pokazać, jakbym chciał rozwiązać właśnie, żeby było wiadomo, że tak, że jest na luzie. Takie będzie jakieś takie pyknięcie, że na pewno weszedł bieg do końca, żeby nie było, że przesuwka będzie w połowie, czy jakoś tak. I w drugą stronę to samo. Tu będzie znowu pozycja i tak. I też będzie taki klik, że na pewno siedzi bieg na swoim miejscu. Żeby nie było, że przesunie się tylko do tego momentu i za chwilę będzie po skrzyni, żeby do końca dochodziło. Na pewno na bank do końca. Żeby to było czuć tu na lewarku, że na pewno siedzi bieg wtedy. Tak to jakoś to chcę rozwiązać. Dobra, tu za chwilę zademonstruję, o co mi chodzi. Sobie tutaj narysuję to. Dobra, za chwilę się widzimy z powrotem. No ja tutaj sobie narysowałem coś takiego. Może nie jest to zbyt piękne. To nie ma być piękne, tylko to jest na pokaz. Żeby pokazać, o co mi chodzi tutaj. Zrobić coś takiego musiał. To był wtedy taki delikatny rowek. Kurczę. Tu był wtedy taki delikatny rowek. I trzy takie punkty głębsze. I ten przycisk. Zatrzask od skrzyni biegów.
To by było wtedy tu zamontowane na tej dźwigni. I to by ustalało właśnie pozycję, że na pewno jest wpięty i tu by się wtedy przesuwało. I klik, i wtedy siedzi, nie? Tu był wtedy na samym środku i tu znowu bieg wpięty, klik, że na pewno siedzi, wtedy by było czuć poprzez właśnie to. Nie wiem, czy to będzie dobrze rozwiązane, ale będę z tym właśnie kombinował. Żeby nie było czegoś takiego, że tu właśnie się nie przesunie do końca i będzie chodzić na pół koła zębatego. I za chwilę będzie wszystko w skrzyni pomielone. Ma być w tak do końca, na bank, że siedzi. Wiadomo, ja będę wiedział, że kiedy dojdzie to do końca, ale jak ktoś wejdzie, ktoś będzie chciał się przejechać czy cokolwiek, nie wciśnie do końca, będzie chodzić na pół koła zębatego i będzie po skrzyni. No a tego to bym nie chciał. Dlatego właśnie coś takiego wymyśliłem, że tutaj dam. Jeszcze do końca nie wiem, jak to rozwiążę. To jak wiadomo, to jest na sprężynce. To będzie się ładnie przesuwać i cyk w te dziurki. Ładnie nam blokować, ustalać pozycję. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No i pokażę wtedy, jak to wykonam. Czy to w ogóle zda egzamin, czy nie zda egzaminu, to jak wiadomo, jak to się takie coś robi, to nigdy nie wiadomo, czy to będzie na 100% działać. No ale tak to wygląda. I to chyba będzie już na tyle w tym odcinku. W kolejnym odcinku postaram się właśnie nagrać, jak to będzie funkcjonować. Zobaczymy, czy to w ogóle zda egzamin. Ogólnie to ja myślę, że to może wypalić. No ale dobra. Już mam kilka pomysłów, jak to zrobić, mocowanie. Także chwila, moment. Dobra, to tyle w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia w kolejnym. A kolejny odcinek to będzie składanie tej sprężareczki, tam zakładanie kół, rozrządu. No i jak tutaj założyłem, zakładałem te wymienniki i te resztę całe tych klamotów. Dobra, to wszystko.